Weszli tam, weszli do śmietników. Oni już tam weszli.
Hej, National Geographic Expedition.
Czekaj, mówię coś poważnego. No kurwa, nie powiem nic poważnego. And this is your friend?
Chłopaki, może klub ze striptizem?
Siema. Dzień drugi. Godzina piąta czterdzieści trzy. <clears throat> Składamy sprzęcior. Jest wspaniale.
Siema Bengi, składamy y, ten National Geographic i ekspedycja leci dalej.
Tak, <clears throat> mieliśmy trochę struggling w nocy i troszeczkę nas gardła bolą, bo trochę przemarzliśmy, nie ukrywam.
Mieliśmy chrzest, chrzest autostopowiczów, podróżników.
<clears throat> Mieliśmy chrzest autostopowiczów, teraz się szybko pakujemy i spieprzamy do miasta. Patrzcie, jak tu jest pięknie, ty. A, a to jest piękny Piotr.
Siema Bengi, jak tam? Masz zapasy energii? To klaczer.
Dobra.
O, tutaj kupa łajna.
Chodźcie. Chodźcie, widzowie.
Tutaj rozkłada się metan, tutaj są odpadki z Jim Glamour.
Chodźcie. You Glamour? Chodźcie.
National Geographic Expedition rusza na południe.
Musimy teraz wypić bardzo ciepłą herbatę i to bardzo szybko, bo gardła nas bolą. Oraz musimy zdążyć na jakiegoś stopa. I to z samego rana.
No, ale najpierw, najpierw musimy zejść z tej góry i nie wypieprzyć się po raz drugi.
Tak, dokładnie tak. Widzimy się już na dole. Pa! Słuchajcie, tu mieliśmy naszą po- pomocnicę i, i wcale nie mówię o Piotrze, tylko o tej pięknej pani. Maryjka nam pomagała. Strzegła nas od dzikich zwierząt, których się baliśmy, prawda?
Dzięki Bogu, tak. Jesteśmy już w Żabce. Przygotowujemy dwie herbaty na teraz i jedną na później. Bo nie obędzie się po prostu bez ocieplenia i bez zjedzenia czosnku do tego.
Tak, pijemy czarną herbatę, czarną jak smoła oraz walimy ząbek czosnku na rozbudzenie, słuchajcie, i lecimy dalej w podróż. Jest to dość trudny poranek. Nie, nie bimbo, tylko berry, bengi, bengi, dokładnie tak.
To jest Bengi, ale ja też czasem jestem Bengi.
Jak, jak zaczynamy, kurwa, dzień? Czosnkiem, surowym czosnkiem.
Tak, po tym jak zmroziło nas i zmoczyło, musimy być pewni, że nic tam nie będzie i nie rozmnożyły się złe bakterie. Dlatego działamy na zaś. Na zdrowie.
Na zdrowie.
Piona. Konserwa turystyczna, moi drodzy. Spójrzcie, Kraków. Tak.
Wyuzdana co do cna. Tak jak należy, tak jak przystało na turystów podróżniczych.
Pakuj się. Siemano! Z tej strony Bengi, czyli wasz ulubiony przewodnik. Jesteśmy na trasie e, Mszana Dolna Rybnik, tak? Czy ry... Jak to było?
Eee, ryb, e, Rabka Zdrój.
Rabka Zdrój i właśnie tam ciśniemy, żeby później przez Chyżne wylądować na Słowacji. Cel na dzisiaj to Koszyce, bo tam jest taki stary ziomek, który ma nas może przenocować i wiemy, że jest totalnym gitem i robi to totalnie altruistycznie. Także Piotrze, może coś powiesz teraz ty.
Tak, jest tam jakiś Żiwkow, czy jakiś taki słowacki odpowiednik. Jest potężnym hostem. Pomógł już ponad dwieście osobom na portalu Couchsurfing, który zrzesza autostopowiczów oraz innych podróżników. Chcielibyśmy skorzystać z tego, ale nie jest to nam potrzebne, nie potrzebujemy nic. Ale Koszyce jest dzisiaj must have. Must having.
Tak! Mm.
Dobra, Bengi, lecimy.
Tłumaczyć. Słuchajcie, wzięliśmy autobus na piętnaście kilometrów, bo stwierdziliśmy, że nie ma co, skoro jedzie, to nie tracimy czasu, bierzemy autobus i stąd już ciśniemy dalej stopem.
Yo! Przystanek Nowy Targ. Jak tu dojechaliśmy, nie będziemy się chwalić, bo nie ma czym. Ale Choizy, powiedz mi, jak tam zdrowie? Jak tam zdrowie, Fletchy?
Słuchajcie, tej nocy bardzo mnie przetrzepało strasznie, gdyż na ten wyjazd już jechałem lekko osłabiony. Gardło mnie boli, piecze mnie, ale wierzę, że uda nam się to ogarnąć, prawda, Piotrze?
Dzisiaj do Koszyc musimy trafić jak w koszyk.
No, i Piotr się, się dzisiaj mną zajmuje jak młodszym bratem.
Tak, wczoraj, wczoraj Bengi po prostu zrobił to, co Bengi, a dzisiaj jest moja zmiana.
Tak.
Trzymajcie kciuki.
Tak.
Siemano widzowie, to znowu Bengi!
Tak.
Trzeba się wziąć do roboty, a nie...
Gardło mnie boli cały czas, łeb sobie nagrzewam i teraz będę jeździł na lwie. Piotrze, proszę mnie nagrać.
Full.
Co mogę wam powiedzieć? No, staramy się dolecieć, do, dojechać do tej Słowacji, no. Na, naprawdę się staramy. No nie jest to takie proste. Ale spotkaliśmy to.
Jakubie, ostatnio przesadziłeś z ilością białka, dlatego teraz nadaję ci jagody na patyku. Przesadziłeś i dieta jest rygorystyczna od teraz, trzymaj.
Dzięki.
Zjem sobie tą jagodę.
Nie, to jest tak naprawdę jedno szydło z liczydła.
To jest Biały Dunajec, ta rzeka, która jest tutaj obok nas.
Tam są Tatren.
Tam są Tatren, nie wiem czy widać. Kurde, słabo.
Przybliż widzą. I tak słowo, nie? I tutaj właśnie w Białym Dunajcu Bengi będzie musiał zmoczyć głowę, żeby mieć energię na łapanie stopa. W tym miejscu dokładnie.
Siema. Z tej strony, jaki byłem?
Bengi.
Bengi, tak, właśnie to ja.
<laughs> Co ty?
I, i, i teraz tak. O kurde. Trzymaj mnie, trzymaj.
Trzymaj glacer.
Muszę zdjąć moje śmierdzące skarpetki.
O fu, ale poczułem z tego żółte paznokcie od tego smrodu.
Czekaj, przestań. Trzy dni się nie myliśmy. Nawet chyba więcej.
No Bengi. Bengi nie wybacza takich rzeczy. Dobra. Bengi, daj mi więcej energii.
Bengi.
Daj mi więcej energii.
Dobra.
Bengi! Wspominamy Bengiego, bo niedługo już się z nim rozstaniemy. On zostanie w Polsce.
Słuchajcie, Pan Jezus kiedyś powiedział takie mądre słowa. Błogosławieni ci, co nie widzieli, a uwierzyli. Mam nadzieję, że ja będę tym błogosławionym, bo na razie nie zapowiada się, aby cokolwiek, ktokolwiek nas zabrał do tej miejscowości słowackiej. Ale Patol cały czas wierzy, ja też. Mam nadzieję, że niedługo to się uda. Siema, stoję na stopie sam. Właśnie tak. O! E, to taksi. E, ktoś się zatrzymał, ale to taksi. I to nie po mnie. Tak. Ja czekam dalej na Poprad. Czekamy, Piotrek poszedł po papierosy dla mnie i lecimy dalej.
To znowu my. Niestety Bengi na razie nie zrobił, nie doszedł po prostu, no Bengi nie doszedł. Ale jest inne rozwiązanie.
<laughs> Jest kurwa drugi Bengi, czyli właśnie ja. Słuchajcie, jedziemy autobusem do Jurgowa. Nie udało się złapać stopa, bo Bengi jeden zawiódł. I...
Nic nie zawiódł. Zrobił wszystko, co mógł. Bengi po prostu czeka na chwilę, w której yy, spenetruje.
<laughs> Słuchajcie, widzimy się w Jurgowie, Piotr.
Idealna przybitka.
GoPro stary muszę.
Dobra, słuchajcie. Bengi w końcu zrobił swoje. Poznaliśmy właśnie Barborkę, która jest wspaniałą kobietą i przeprowadziła nas przez granicę polsko-słowacką. Bengi, powiedz mi, co, co masz do powiedzenia?
Udało mi się, ja jestem Bengi! Złapaliśmy tego stopa, słuchajcie! W końcu przekraczamy granicę polsko-słowacką, żeby dotrzeć do samej Serbii! No nie!
A ten widok!
Ja pierdzielę! She's nothing like a girl you ever seen before. Siemano, słuchajcie, jesteśmy na Słowacji. Tak? Tak. Jesteśmy na Słowacji.
Tak jak Bengi powiedział, tak jest.
Co prawda nie jesteśmy w Popradę, ale...
Ale zaraz będziemy tam jechać.
Ale zaraz będziemy tam jechać, bo właśnie tutaj taka Barborka, którą serdecznie pozdrawiamy, podrzuciła nas w, tako, w takie jedno miejsce, które jest bardzo blisko Poprad. I kurde, musimy teraz łapać coś na Poprady. Dziękujemy wam bardzo, obserwujcie dalej. Tam są cyganie. Wchodzą do śmietników, kurwa. Tam są. Weszli tam, weszli do śmietników. Oni już tam weszli.
Przez, przez balkon wyrzucali śmieci.
Po, to, przez balkon i tu, to, taka góra tam była,
I taka góra się utworzyła. Ja pierdzielę.
Tak.
patkanów.
Ja pierdzielę.
No percentualnie na Slovensku to może sześć, siedem procent, osiem, osiem procent, dziesięć max.
Okej. To nie tak. No.
Dzisiaj czysto cygańsko szkoła, czysto cygańsko i w robota.
Wow.
Mnożyć dzieci.
Tak.
No i jak taka rodzina cygańsko, to dostanie te socjalne dawki dwa tysiące euro. No dobra.
Ojejku.
Super się z panem jechało.
Super się z panem jechało, naprawdę bardzo dziękujemy.
Rozmawiało.
Super.
Bengi, to się już nagrywa. To był, to był pan Jan.
Siema. Witamy.
To był pan Jan, wspaniały człowiek, sportowiec w elektryku, który po prostu zapieprza i bardzo przyjemnie się nim jechało.
Witamy. Sportowiec. Ale on bardzo dobrze potrafi jeździć w porównaniu do Barbórki.
Tak, tak, to było prawdziwe przejście z góry na dół, albo przeciwnie.
Zapieprza jak szef. Tak.
No i co, jesteśmy w Popradzie, tam jest dworzec, dworzec kolejowy.
I co teraz? Jaki plan?
Mamy, mówisz, że za niecałą godzinę mamy pociąg do Koszyc.
Tak, za niecałą godzinę.
No i co, idziemy zjeść coś słow- słowackiego.
Tak.
Tak, tak jest. Dobra, Bengi, widzimy się na stołówce.
Jakąś lokalną potrawę.
Ale trochę mi szkoda wydawać jedenaście euro.
Ej, to prawda, że w czterdziestotysięcznym mieście, w którym jesteśmy, mamy schody ruchome?
Tak, tutaj, Poprad.
A w Pruszczu nie ma. A ile jest tam mieszkańców w Pruszczu?
Poprad.
Poprad. I są schody ruchome, a w Pruszczu nie ma. A jest więcej.
O, Pufa Espresso! Zapraszamy do...
Zapraszamy tam właśnie!
Zapraszamy do Pufa Espresso! Eee, jesteśmy znowu na dworcu, ale tym razem autobusowym. My w poszukiwaniu sklepu spożywczego trafiliśmy właśnie tutaj i kurde, pierwszy szok kulturowy, coś co na pewno by się nie zdarzyło u nas na śmieciach, to wzięliśmy sobie kanapki ze sklepu i poprosiliśmy, żeby pani nam podgrzała. I pani podgrzała nam, ale <laughs> wrzuciła po prostu do mikrofali razem z folią.
Witam serdecznie, z tej strony Maślany Joe, a dzisiaj jestem w pociągu do Koszyc. Aktualnie konsumuję moje ulubione danie, czyli masło orzechowe z minimalną wkładką marmolady z jak jakimś pieczywem. Otóż, jak to wygląda? Nabieramy sobie z naszego słoika naszą piękną potrawę, jak, jaką jest masło orzechowe. Nakładamy na naszą zaprawkę, czyli pieczywo z marmoladą w tym przypadku i konsumujemy. W jaki sposób? Po prostu.
No i tutaj pan Jakub, niczym murarz, niczym mularz, tak jak wolnomularze chcieli stworzyć państwo bez religii, tak on chce stworzyć masę bez podłoża. Zanim dojedziemy do Koszyc, byleby trzymać Michę i byleby nie było spadków.
Mm. To są cyganie. Nie mam nic przeciwko, bardzo ciekawi ludzie, prawda, Piotrze?
Przekonamy się. Na razie nie oceniam.
Stary, to jest nasza cygańska brać.
Ta, to, to też są nasi krewniacy. Z dziada na pradziada gdzieś tam się skrzyżowali, prawda?
Tak.
Europa to Europa.
Siema. Dojeżdżamy do Koszyc, musimy się teraz szybko spakować, albo takie shorty jak jakieś dziecko, ale...
Mini bimbo.
<laughs> Siema, to Koszyce, Bengi op opuszcza pojazd!
I Koszyce po raz drugi.
Tak, dokładnie, jesteśmy na miejscu.
Ale cieplutko. Cieplutka, cieplutka e, bryza.
Słuchajcie, za mną idzie taki typ, nie wiem, czy go widać, czy nie, nie będę go nakrywał, bo to nieładnie.
Hej, National Geographic Expedition.
Czekaj, mówię coś poważnego. No kurwa, nie powiem nic poważnego.
Nie tutaj, tutaj się bawi.
Vlak Regional Express devätnásť päťdesiatosem železničnej spoločnosti Slovensko smer Lipany.
Witam, witam.
Pravidelný odchod osemnásť hodín štyridsaťtri minút stojí pri nástupišti dva, koľaj sedem, pripravený na odchod.
No. I za mną idzie taki pan, który generalnie nie ma obydwu nóg. W sensie ma je ucięte do, do kolana.
Regional Express devätnásť päťdesiatosem železničnej spoločnosti Slovensko smer Lipany.
I ma takie specjalne buty i chodzi jakby na tych butach tak naprawdę na kolanach i na kawałku tych nóg, co mu zostały.
Pravidelný odchod osemnásť
No i on idzie jak jakoś z
I
hodín štyridsaťtri minút
pięć razy wolniej niż my.
jedzie...
stojí pri nástupišti dva, koľaj sedem, pripravený na odchod.
To abstrahując od tego, że idzie wolniej, to, to generalnie tak sobie pomyślałem, taka filozoficzna roz, rozkminka mnie, mnie naszła, że czym jest nasz struggling w porównaniu do jego?
Regional Express päťdesiatosem železničnej spoločnosti Slovensko smer
Jest
Nie.
Lipany.
taki.
Pravidelný odchod
Nie, to jest prawda.
Nie ma go.
No jak ja teraz patrzę, jak on został sam i jako ostatni w ogóle odchodzi z peronu z prędkością naprawdę pięć razy mniejszą,
hodín štyridsaťtri minút stojí pri nástupišti dva, koľaj sedem, pripravený na odchod.
I nie ma nóg i ma buty.
to co dopiero inne wszystkie rzeczy i spojrzenia ludzi i może w ogóle śmiechy innych, które się na pewno też pojawiają.
A, a mimo tego jest uśmiechnięty i cały czas zmaga się z tymi wszystkimi problemami. W chuj szacun dla tego gościa, nie? I dla wszystkich, którzy mają podobne problemy. Że się z nimi zmagacie i nie poddajecie się i, i dajecie sobie radę. To jest wspaniałe.
Może zrobimy, nie wiem, jakiś wyraz szacunku dla niego.
Daję mu tą pocztówkę, co mamy.
Ale co on po tej pocztówce? Można po prostu powiedzieć.
I miał okularsy.
Byle, byle wyjebani.
O, już tu jesteście, przepraszam. Yy, wyszliśmy w ogóle teraz z dworca. Ciśniemy w stronę hostelu, który najprawdopodobniej znajduje się Strauss przed nami. I spotkaliśmy, kurde, cyganów, którzy byli generalnie bardzo nietrzeźwi. Najp-
Bardzo przyklejający się.
tak, i są strasznie gadatliwi i cały czas nas zaczepiają. Nie wiem dlaczego, ale kurczę...
Dobra.
Ale... A w sumie <laughs> pe pewnie dlatego, jak wyglądamy, kurwa.
Nie, ale ja nie mam pojęcia dlaczego. Nowiny, czasopisy, tabak, suweniry. A oto tutaj czechosłowackie kioski. Oczywiście w stylu środkowosłowiańskim, zachodnim.
Patrz, patrz! Chodź! Potrzeba sobie trochę gazet.
No co znalazłeś, Bengi?
Znalazłem... Yy, yy, szukam tych z gołymi babami.
A on jeszcze jest działający. Biurka, tutaj się zbiera łupy. O, Bengi.
Wejście do podziemnego kasyna.
Dobra, dobra, polecili nam wszyscy ten, ten, tamten hostel. Yy, albo nie wiadomo, czy to jest hostel, czy, czy ten, czy Bengi.
Ten, ten pomarańczowy.
Parts of Slovakia.
Okej, okej, no problem.
Also west, also east.
Also, okay. And we are searching for the hotel for this night, and uh, and we we think this is the cheapest in in the city.
Hilton Hotel? I don't know. Oh, Yeah, yeah, no.
This is your friend?
I'm just on the way.
Ah, me too.
Yeah. Ahoj.
Siemano, słuchajcie, z tej strony Struggle Mruggle Ginger Boy. Weszliśmy sobie do hotelu w Kostrzynie? Nie, w Koszycach. Ca- cały czas mylę te kurde nazwy miejscowości miast. Jedźmy w Kostrzynie, dojechaliśmy, wynajęliśmy sobie pokoik, już wiecie za ile. To wszystko jest nagrane, wszystko jest udokumentowane. <clears throat> Wszystko jest real. I teraz, ale pick-up wyjebany tam jedzie. Prawda, Piotrze?
E, tak, to są nasi bracia Europejczycy.
Tak. Zrozumcie też to. Rom nie cygan, ucz się kolego. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Jesteśmy już umyci. Lecimy na miasto.
Jeżeli by ta winda się jakimś cudem zacięła, to zawsze możesz nacisnąć stój. Ty.
Dobrze, wspaniale.
Całą noc? O kurczę.
Do rana, dobrze.
Super.
Big, Big Burger czy Bacon Burger?
Ale nie ma ceny Big Burgera, po ile jest Big Burger?
Jest, cztery dziewięćdziesiąt, nie widzisz?
Aha, a to znaczy dwa razy masło.
No, dwa razy mięso i, i dwa razy ser.
A i syr. Miaso, miaso i syr. Okej, no.
Widzimy się już z burgerem.
No witajcie, no przecież wiadomo, że to Ipsos. Tak.
No, to ci z Ipsosu. A, to Ipsos. Słuchajcie, dostaliśmy burgersa. Patrzcie, jaki big chopper flopper.
Triple Muffin.
Mmm. Dobra.
Co masz? Wszystkiego dobrego, najlepszego, smacznego. Ja jestem bardzo głodny.
Czółko.
Bengi, jesteśmy na Koszycach wśród niezłej szarmięgi, ale idziemy dalej zobaczyć, co się czai za rogiem, bo nie jestem taki miękki, żeby zostać tutaj i wracać na chatę.
Nie, Piotrze, po prostu nie możesz tak mówić. Musisz się troszeczkę uspokoić, tak? My jedźmy teraz na Starym Mieście w Kostrzynie. Jak wiecie, pod granicą z Węgrami. I idziemy się przejść.
Ja jestem w Koszycach.
Przepraszam.
Wcześniej park był?
No i idziemy sobie zwiedzić, tak? No bo mamy jeszcze czas. Spać idziemy za godzinę dopiero, także pochodzimy sobie troszeczkę. Piąteczka. Tu jest kasyno.
Nie, no bo tu jest legalny poker, nie to co w Polsce.
Właśnie chyba w, w, na Słowacji poker jest zalegalizowany w pełni.
Tak, otóż okazuje się, moi drodzy widzowie, że jest taka kuriozalna sytuacja, iż Mistrzostwa Polski w pokerze odbywają się w Bratysławie, stolicy Słowacji.
Taka ciekawostka. Ty.
Ty, Rosie Night Club?
<laughs> Zdzierstwo.
Ty, pytanie, czy tutaj też są promotorzy, którzy do takich typów jak my podeszliby, kurde, bez wahania, bez namysłu, tylko automatycznie. I zapytaliby tak.
Ej.
Chłopaki, może klub ze striptizem?
<laughs> Hello, hello! We are guys from Poland, look at us! Woohoo! Siemka, witamy na Starym Mieście w Kostrzynie. Przepraszam, w Koszycach. Cały czas mi się to myli. Za moimi plecami znajduje się stara świątynia, tak naprawdę może katedra. Na, naprawdę chciałem o, o tym powiedzieć coś mądrego, ale nie ma opcji, nic o tym nie wiem.
But, but my boy, my boy, you lost something.
Me uh, sleeping, you know.
You're lost.
I know. I need. I need a new bag.
No, no bag. It's it's your scarf or how how is it called? You you lost it. You have there.
I know.
You lost it.
Where is your bandana, man?
There it is.
Is your bandana? Where is your bandana? There!
There it is.
So...
Yes, I know. I just, just few, just want to find a new bag.
Okay. So he will return for this.
Co za typ, kurwa.
Obgadywał nas ze śmietnikiem.
Jesteś zmęczony, Piotrze, już widzę.
To jest Michael, przynajmniej tak powiedział. Albo jeden z jego ciał to jest Michael.
Typ powiedział, że ma kontakt z jakąś astralną jaźnią i że inne byty przez blood connection typu reptilianie wpływają na niego.
A, no, no blood connection, bad connection and blood.
Bad, bad, blood, bad blood connections źle na niego wpływają i przez to robi głupie rzeczy. Strasznie dziwny typ, naprawdę przeżarty tak, że hej. Masakra. Siemano, z tej strony Mini Ginger Boy. Wróciliśmy z miasta, idziemy teraz spać. W łóżku jest niesamowicie dobrze. Piotrze, trzy słowa na koniec, proszę cię.
Nie traćcie wiary w podążaniu do swoich marzeń. Prawda.
Siemano, słuchajcie, to jest dzień trzeci. Czy drugi? Nie, no trzeci. Wstaliśmy, godzina ósma piętnaście. Idziemy się myć, jeść i spieprzamy.